Siemano, z tej strony 12. Dzisiaj niespodziewany ten odcinek, na który wszyscy czekaliście. Mecz z Realem Madryt. Przy waszych oczach zmieniam poziom trudności. Przynajmniej nie tutaj. System. Ustawienia ogólne. I zaawansowany. Zawodowiec znaczy. I tym stylem zagramy przeciwko FC Barcelona, czyli przeciwko Realowi Madryt. To będzie mecz, na który wszyscy czekaliście. Gdzie gramy? Gramy jako prawo skrzydłowy, dobra, może być. Mecz, na który chyba każdy czekał. Mecz przeciwko samemu Realowi Madryt. Przegramy. Mam chyba tyle samo punktów co Real. Wygramy. Oddalamy się od Realu o wiele więcej punktów. Mecz na większym poziomie trudności. Może to być spotkanie, na które ja czekam. Ja myślę, że w tym spotkaniu nie będzie to mecz, który da na pewno na wynik jakiś tam w rezultacie lepszy.
Today. Real Madrid against Barcelona. You can really feel the sense of occasion here at
Bo widać już poziom trudności się zmienił.
derbies in the world, the intense rivalry between these two huge Spanish clubs makes it
Bardzo dobrze atakuje właśnie Real w tym meczu. Ale czy wygramy takim samym wynikiem, tylko że gramy jak u... Gramy u samych...
Xavi.
u królewskich.
Now Neymar.
Neymar. Straciliśmy szybko piłkę, to widać jak tutaj poziom trudności wygląda.
Neymar really has the confidence and skill to get that until seen
Ładne sito na mnie zrobili. Jest to mecz dla mnie z bólem na sercu. Ja kocham, ja żyję Realem. A tutaj nagle taki mecz przeciwko Realowi. No cóż, myślę, że to się odwdzięczy mi i będę grał z Realem,
Here's Messi.
powodując zwycięstwo naszego klubu.
He decides to shoot.
Blisko było, ale nie ma gola.
Right in front of goal like that, he's got to miss it.
No widać, że nawet poziom trudności u Barcelony się zmienił. Nie tylko my tutaj jesteśmy ci słabsi wtedy.
Now Neymar. Going forward.
Strzał! Nie ma bramki. Ja myślałem, że to będzie nasz pierwszy gol przeciwko Królewskim.
Away to safety.
Byśmy wykorzystali tę sytuację, możliwe, że nawet byśmy nawet prowadzili w tym meczu. Z takim nieco bólem w sercu.
Ball is with Messi. Bale knocks it forward.
Z wielkim smutkiem gram te spotkanie.
The defence is on the back foot.
Neymar idzie aż do obrony. Do obrony doszedł.
Didn't have any luck with the through ball there.
Look, if he wants that ball he has to pass it to the assist.
Cristiano Ronaldo próbuje zdobyć piłkę.
I think he knew as soon as it left his feet, it was going to be caught.
Nieco idę piechotą.
It just lacked a little more power.
Xabi Alonso. Arbeloa.
Arbeloa, Xabi Alonso.
Casemiro. Pepe.
W tym meczu nawet się bym się nie dziwił, jakbym przegrał to spotkanie.
Upfield. Out towards the byline.
Cristiano Ronaldo.
Possibility here for a cross. Bumps it long. Alexis Sanchez looking to receive the ball.
Niby za co?
Break could be on.
Ale ja nie powiedziałbym, że tam jest spalony akurat, bo zanim piłka do mnie doleciała, już dawno wyszłem z spalonego. Nawet piłka do mnie nie leciała na początku.
Bale. Iniesta has a hold of him. Can he put it away?
Modric, Benzema.
Benzema shoots.
Strzał, ale niestety jak na Benzemę to jest bardzo niecele.
Really good try, but no goal.
But when he struck that, he must have thought it was going in. Such are the margins of success and failure in this game.
Dziwne, że Valdes nie broni na bramce. Żeby jakaś sprzeczka z nowym trenerem.
Benzema. Iniesta is all over him. Arbeloa.
Albo kupiony nowy bramkarz.
The ball's with Benzema. Puyol. Adriano. Arbeloa. He did well to get it. What next?
Po co on odebrał mi tą piłkę? I kończy się pierwsza połowa wynikiem 0-0.
Whistle goes.
Nieco nudne to spotkanie się robi.
That was goal then.
Ale walecznie.
It is.
Niestety większe posiadanie piłki u rywala. Ten mecz tylko ustawiłem sobie na poziom trudniejszy.
So, off we go then with the second half.
Na razie nie jestem na to przygotowany, żeby grać na poziomie jeszcze trudniejszym.
Adriano. Alexis Sanchez looking to play on the break. Here's Messi. Sergio Ramos puts a stop to the attack.
Well, he had the chance to release it left and ended up making the wrong choice by going it alone. He just took on way too He's got to think about that a little bit more and make a better decision.
Neymar widać biegnie. Ich faul, niestety pierwszy raz faul chyba.
Forward there, definitely a foul. And that is a yellow card.
Żółta kartka dla nas, no dobrze, że nie czerwona. I teraz musimy się nieco na baczności się trzymać, ponieważ żółta kartka niestety nie daje nam.
Getting under pressure now, you can't go about diving into challenges like that.
He's been such a persistent defender as well all game.
Chyba nam zmniejsza poziom tam coś tam.
You can't keep going to ground and he had that coming.
Powiększa nam poziom agresji.
Sergio Ramos. Marcelo.
Now Neymar.
Jest! Mamy piłkę. Jest szansa. No. Myślałem, że to nas zabrał nam piłkę, ale dobra, spoko. Pepe. Zabrał nam piłkę.
Get this corner in. He takes a shot. Sergio Ramos plays it long. Piqué. And Iniesta. Surely he's in.
No, chciałbym piłkę, wiecie.
Long ball over the top. Oh, he blasted it.
No, to zbyt celnym strzałem nie było.
Not the accuracy.
That was a very decent you know, well spread, just dipped under the bar.
Jak na razie wynik się kończy, na razie rezultat to jest 0-0.
Good effort.
Strzały na bramkę mamy większą ilość.
Xavi. Now Neymar.
Faul tam był, Faul.
Free kick for that.
No faul, no faul, faul, faul. To proszę, żebym ja... No czemu, kurwa, gówniak jeden wykonuje?
He can have a go from here. Messi.
Nad bramkę nie trafił.
Oh, he went for the corner.
Może ja bym trafił, może. No jakby to trafił, to bym kurwa zwariował z tego powodu, że trafiłem rzutu wolnego jeszcze tego Madrytowi.
Cesc Fabregas.
No podaj żeś, a nie... Jezu! Już miałem taką szansę.
Daniel Alves.
Kuźwa mać. Mam mi tu zespół, kurwa, gówna, nie zespół. Ci ładnie grają. Podają do siebie. O, ładnie tutaj.
Modric.
A tamci jeszcze trikują sobie. Myślę, że co, kurwa, jacyś lepsi są.
Piqué. Neymar. Modric. A long ball forward. Slides it through. Knocks it through.
Well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much. I think he's got to be a little quicker in his distribution then and get others into the match.
Xabi Alonso. Modric. Here's Benzema. Cristiano Ronaldo has got it. Xabi Alonso. Chance.
Czemu on tego nie trafił?
Solo effort.
Oh, that's just lovely skill. He's certainly a player who can single-handedly make a difference. Great talent.
Modric. Here's Marcelo.
Wciąż jest szansa. Real przy piłce.
And Marcelo. Needs a good cross. That ball picked up by the keeper.
No i koniec spotkania, wynik 0-0. Tak się zakończył to spotkanie.
A very disappointing day for the strikers on both sides.
Mecz z Realem Madryt, El Clasico.
None of them able to find a way past the defence at all.
Niesamowite.
I think the first thing to say is that the draw was about the right result. It was everything you want in a class.
I tak się kończy niestety to spotkanie. Myślałem, że się zakończy o wiele fajnie, takie ciekawe, będą bramki wchodzić co najmniej. A to nagle takie... No a Real niestety z 21 punktami na trzecim miejscu. Leventen. Może teraz spróbuję, nie wiem, z kim teraz zagram mecz. No i nam się tylko pogorszył poziom, seria ocen, nawet się nie dziwię. No niestety to nawet proszę nam się zmniejszyć punkty. No mi akurat powiększyło od ostatniego razu. Niestety, ale ten mecz był bardzo trudny, mogę wam powiedzieć, ciężko nam było w ogóle gdzieś dojść, więc poszłem już na obronę, by te piłki co najmniej wybijać. Już chciałem, żeby przynajmniej ten Real wygrał ten mecz, już tak się bawiłem na koniec. Niestety to nie jest mecz, na który czekałem i niestety muszę zmienić system. Nie, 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 nie zapisz, nie zapisz, bo może mi się coś stać i tu będzie nagranie. Amateur, dobra. Przyjdzie mecz. No niestety zakończyło się to remisem. Myślę, że co najmniej z nimi lepiej nam pójdzie. Tak ciekawiej to spotkanie nam pójdzie z nimi niż z Realem. Niestety z Realem był bardzo trudne spotkanie, że aż kartkę dostałem. No, mieliśmy szansę, jakbym ja wykonywał, a nie Messi.
And we're now underway. Now Nino. Sergio Busquets quickly closed down. Neymar.
Neymar.
Chance for counter-attack here.
Neymar już sam się rozpędza.
Chance!
Ale niestety obok bramki przelatuje piłka.
He's done very well there. Save.
Oh, that's just lovely skill. He's certainly a player who can single-handedly make a difference. Great talent.
Xavi. Adriano.
Real miał dwie szanse, które mógł wykorzystać. Benzema i Cristiano Ronaldo miał szansę.
Neymar. Cunha. He moves in swiftly. Oh, he wasn't taking any chances there. Adriano. Nice little 1-2. Messi. He's on the ball. Where's he taking it?
Yeah, the defence had him exactly where they wanted him there. Didn't even give him the space or the room to turn. And I think if they can keep him facing the other way, then his threat becomes a much lesser issue.
Neymar. Neymar! Ale nie ma bramki.
Shoots one. Good hand by the keeper.
Tylko rzut rożny.
Plenty of options. Who's he looking to pick out? Wins the ball. Alexis Sanchez.
Nie mam już o czym gadać niestety w tym meczu. W tym meczu się zawiodłem na zespole.
Now Neymar. Neymar is bearing down on goal.
Widzieliście te chamstwo Messiego? Wziął mi piłkę po prostu z nóg.
Either way, but it was a good reaction from the defender.
Ciota jebana. Chęcią jak będę już w Realu lub w innym klubie i zmierzę się z Barceloną. Pierwsze co będę robił, to będę kosił Messiego.
Sergio Busquets.
Wielkie El Clasico się zakończyło.
Daniel Alves. Now Neymar.
Myślałem, że to El Clasico będzie jakieś fajniejsze tutaj.
Cunha.
No kiedyś to będzie takie ekscytujące. A nie takie o. Messi ma szansę.
Gets the ball in a nice position. Alexis Sanchez.
Kolejna niewykorzystana akcja, no chyba praktycznie wszystkie strzały niewykorzystane. Strzały na bramki 5.
And Messi. Piqué. Neymar. Neymar sprinting through the middle.
Ale straciłem piłkę.
Cleared away from immediate danger. He goes looking for
Jest! Jest!
a goal.
Ja pierdzielę! Kurwa mać!
Round the wonder.
Co za bramka! Co za gol!
Ja pierdzielę! Co za bramka!
So we resume at 1-0.
Aż wygasłem na chwilę.
Well, that lifts some of the pressure, but they need to maintain their work.
Co za gol!
And with that, the referee brings the first half to a close.
Osasuną wygrywamy na razie 1-0.
Very happy with the first half performance scoreline.
Dzisiaj spotkanie właśnie z Osasuną Realu.
Definitely want to maintain their momentum now and finish with
Niestety pierwsze spotkanie... No fajnie, jak pierwsze spotkanie zakończyło się 2-0 tylko dla Realu.
Big game this one. Question spectators, though.
No i ja się z tego powodu cieszę, bo pierwsze spotkanie zakończyło się remisem 2-2.
Barcelona set the ball rolling. Driven in. Oh, that's solo effort.
Ta bramka już mnie zgasiła dosłownie.
Oh, that's just lovely skill. He's certainly a player who will single-handedly make a difference. Great talent.
Looking to play on the break.
Dzisiaj sobie zrobiłem przerwę od Zostań Legendą, ponieważ to tylko wkurza ta seria, ponieważ praktycznie żadnych meczy nie zagranych. <clears throat> Aż mi gardło zabolało, jak krzyknąłem. W ogóle chory, przeziębiony jest, chory jest, a gardło mi boli, jeszcze krzyczę.
Very, very Neymar makes a run through the middle. He's got possession now, maybe a chance. The ball is with Messi. Messi shoots!
Ej.
Some hopeful faces waiting in the middle.
Kurczę, znowu bramkarz zdobywa piłkę, no nie wiem, co za bramkarz jest.
The goalkeeper well placed to take the cross. Piqué. Neymar is making a good run here.
Ja nie mogę, jak to nie weszło.
Oh, what a great individual effort that was.
Pokrzywka mi taka bierze jakby.
Lovely close control, good balance. Came and just
Jestem taki szczęśliwy, że ta bramka weszła. Nie spodziewałem się, że tak szybko taką bramkę strzelę.
Forward. Neymar.
Ach, wtedy straciłem piłkę.
I suppose you have to acknowledge some decent defending, but the keeper should have been tested.
No jak to? Sanchez zeszedł, Pedro wchodzi.
Sergio Busquets. Now Pedro. Xavi has got hold of.
Jak to nie weszło? Z woleja nawet nie trafił.
That should have been 2-0.
What a huge let-off that was, conceding one that really
No to już byłoby dosłownie już marzenie moje. Żeby trafić gola jeszcze z główki, to byłobym już miał sens swój.
Finish.
Gol akrobatyczny z woleja i
And that was made a lot easier by such a delicious cross from Xavi.
z takiej sytuacji.
Iniesta. Quickly closed down. And Iniesta. He plays it towards the corner flag.
Ach, kurczę.
The ball's out. Goal kick. Xavi. Iniesta. Here's Adriano.
Mój pies żyga, no super.
It'll be a throw-in.
Sorry, że to słyszycie, ale...
Neymar.
Neymar!
Quite a shot at that. That would have been some goal.
Oh, that's just lovely skill. He's certainly a player who could single-handedly make a difference. Great talent.
Now Neymar.
Neymar!
Neymar is making his way forward. Cleared away Is the final whistle.
Neymar! Kurczę, no. Tylko 1-0.
Be put down as victory for a defenders who all kept their focus for the full 90 minutes.
Ale ładna bramka. To był gol moich marzeń.
Well, once they got that goal, I just think they were very dominant to get the game through.
8-0, no ładnie, może nam się powiększy.
And that clean sheet keep
A dzięki tej bramce ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem świata. Real wygrał. No i oni też wygrali, ale Real staje na drugie miejsce. Ja się cieszę z tego powodu. Świnia mała. Ale będzie jeszcze mecz z Atletico, który też może nam wszystko zmienić. Levante przegrywa chyba, przegrał swoje spotkanie.
No ale mogli nam zmienić poziom już ten siły, ale bramka ekscytująca. Bo najładniejszą bramkę, jaką kiedykolwiek trafiłem, to było. No i jutro mecz z... Czekajcie, zobaczymy informacje, terminarze. Meczo z Levante i... A później kolejne ciekawe spotkanie z Schalke i ten, a później... Mecze. No coś takiego. Zejdź, Gizmo! Zejdź! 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 Czekajcie, to nara. No, subskrybujcie w biurze, na razie, cześć, siemanko, jo. Ten pies mnie zabije.